Dobra, nie wiem, czy to nagranie będzie w najlepszym stanie, ale nagramy sobie VR-ka dzisiaj. Kurde, poczekajcie. Dobra, tak chyba będzie lepiej. Mam nadzieję, polubcie ten filmik, okej? Bo ostatnio mi się nie powodzi na tym YouTube. Nie lubicie moich filmów nawet. Bo ktoś mi daje dislike'i to. Dobra, poczekajcie. Okej, to bez zbędnej paplaniny. Ja tutaj robię cięcie, a my lecimy z VR-em. To zaczynamy z Beat Saberem. Czekajcie, ja się ustawię tak, żeby wam nie zasłaniać. Sorry, że tutaj napisy są wszystko odwrotnie. Po prostu tak ustawiłem po chińsku kamerę, okej? Nie dało się lepiej. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten film, bo okej, żeby ustawić to dobrze, to ten statyw, to się trochę napracowałem. Tutaj, jak widzicie, wisi sobie ten statywik, nie? Może czekajcie, bo wait. Dobra, teraz trochę to ulepszyłem, jakby to powiedzieć. Bo przybliżyłem wam. Tylko muszę zobaczyć teraz, czy będzie dobrze. No. Tak w miarę jest, dobra. Gdzie są pałki? To są. No to zaczynamy, nie? Grać. Tylko ja tutaj mam kamerkę, tak więc może to jeszcze odrobinę przestawię. Poczekajcie. Dobra, teraz może będzie odrobinkę lepiej, bo jakby to powiedzieć, zmieniłem statyw. Wait. Zobaczę, czy jest dobrze. Troszkę tak to przesunę. Okej. Działa? Chyba. Dobra. No jeszcze to muszę przestawić. No co? Nieważne, że tam gdzieś są stopy, nie? Ważne po prostu. O kurde, ta aktualizacja była wielka. Wow! Co jest? Poczekajcie, to może przyciszę. Jeszcze muzyka w menu dodana. No, postarali się twórcy, nie? Chyba. <laughs> Dobra. O, nawet. O!
Promote beta. Slower song, faster song. Okej. To by mogło być dziwne. A to co? No szukaliśmy system, to możemy zaczynać, nie? Tylko poczekajcie jeszcze. Wszystko widać, tak więc no, nie powinno być problemu. Kurde. Dobra, to jest rozgrzewka tylko. Mam to gdzieś, że jedno jest rozładowane. Jedno wytrzyma długo, drugie krótko. Będę grał na samych rozładowanych bateriach i to później naładuję. Kurde! O Jezu, jakie misy tutaj głupie robię. Nareszcie mam pałeczki i możemy normalnie nagrywać sobie VR-y, Beat Sabery i inne Job Simulatory na przykład. Lepsze po prostu tryby. Nie jakieś tam walnięte, szurnięte, puknięte rekiny, które nas próbują zjeść, ale nie mogą. Jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków z VR-a, to was bardzo na nie zapraszam. Dobra, już trochę mi lepiej idzie. Kurde no! Zaprzepaściłem, nie, jakby to powiedzieć. Ogólnie jakbym później miał problemy, to was przepraszam, bo wczoraj tak było, że ta ręka po prostu tak jakby, nie wiem, to gdzieś sobie latało po całej mapie. Kurde! No ale... 100... O, halo, koniec? 100 punktów, nie? Nie, no teraz normalnie widać. Dobra. Bo inaczej zrobiłem kamerę. Nie wiem, czy ja wam tutaj nie przeszkadzam. Nie, nie powinienem. Dobra. No to co, to tamto to była rozgrzewka.
Lecimy, no. Lecimy do... O nie! O Jezu, jak ja głupi jestem! Dobra, trening mi się przyda. Trening czyni mistrza, jak to niektórzy mawiają. Dawno nie grałem na strzałkach. Tak więc przepraszam was, jakbym przegrał w to na przykład. Kurde. Nie w tych kierunkach uderzam. Znaczy no w sumie no dobra. Przegrać nie mogę, bo mam no faila ustawionego. Small notes? O kurde. Aha, dobra. Ej, to tego nie włączam może? Pro mode. Gdzieś te nie. Dobra. Po prostu sobie wezmę te kropki, no arrows. I możemy grać, bo ja jestem noobem i gram bez strzałek. Sorry, jakbym wam zasłaniał. Bo jakby ja nie mogę patrzeć na VR i na kamerę tak samo. O Jezu, no jak mówiłem. O. Aha, dobra. Wiem, co się stało. Dokładnie. Wiem. Poczekajcie na mnie chwilę. Po prostu lewa ręka się całkowicie rozładowała. I musimy to podłączyć. Więc ładowarka odpada, nieważne. To prawa ręka wytrzyma długo. Dobra, to teraz gramy one hand mode'a. Czyli gramy jedną ręką po prostu. Na ekspercie. Możecie się śmiać ze mnie, jak się wygibam tutaj. Sorry, że coś tak stuka po prostu. Za dużo was przepraszam, ale po prostu nie mam tych linek zawiązanych jak zwykle. I będzie tutaj stukać. I fail pierwszy. To już ćwiczyłem, dużo grałem na jednej ręce, tak więc tutaj myślę, że bez problemu. Nie no, żartuję, jeszcze jakieś misy mogą być.
Kurczak, kurczaki pierwszy, znaczy drugi, no. Sorry, znaczy no dobra. Nic się nie odzywam, bo jestem skupiony. Mniej więcej na piosence. Potem będę musiał to, kurde, montować i sprawdzić, czy ja wam tutaj ręką nie zasłaniam. No jak lekko, to nawet spoko. Tak strasznie w rytm uderzam, ale jak tutaj oglądaliście D-Streama, to tutaj nieważne jest uderzanie w rytm, tylko pod jakim kątem to uderzycie. Bo na Champagnie tak mi dokładnie pokazało, poczekajcie. Na przykład jak tutaj mam, to sorry, że wam zasłaniam. No, spoko. No, na przykład tutaj. No, nie, nie zasłaniam. Co nic nie było. Nie, bo to są dwie ręce potrzebne. To zagramy może później. Albo może jutro odcinek z wiara będzie. Co to jest w ogóle? What? O, Faster Song. <laughs> Nie, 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 dobra, ale ja muszę to zrobić, przepraszam, o kurde. Będzie głupia. Faster Song gramy sobie. No pięknie. Nie, na Crab Rave'ie ja to mogłem zrobić.
Jezu, jak mi dobrze idzie, kurde, i takie to jest do dupy, jak szejkuję. Jak się cały trzęsę tutaj. Sorry, że ja wam czasami zasłaniam. Ale no, muszę niestety. Bo taka jest giera. Przerwa chwilowa. Widzicie? Uderza mnie w rytm, a i tak dostaję czasami po stówie. Tak ja nieskupiony i się patrzę na ten, patrzę się na punkty. Nie patrzę się, jak mam uderzać. Gdzie mam uderzać, bo to widzę. <laughs> Dobra, że się odsunę. Dobra, koniec. Tak? Koniec? Wow! Udało się! Chociaż, nie no, w sumie wcześniej nie było tego trybu. No Warosach, ale się udało. Jedną ręką. Dobra. Próbujemy. Kurde, jak się trzęsie. No nie wpiszę tego. Kurde. No patrzcie, co jest. Ja pierdzielę. Dobra, boję się zagrać na Faster Songu, no ale no. O kurde! Jezu! Co to jest? Woo! Woo! Nie wiem. To moje filmy pozbawia sensu. Jak ja mówię, kurde, się tak wygłupiam przed tą kamerą. No, trening, no polecam wam Beat Saberka. Lecimy ostro.
Uhu. O kurczaki. Dobra, muszę wam się do czegoś przyznać. Jak nie lubicie Disa, <laughs> to jakby nie miejcie do mnie pretensji, bo ja go lubię. Huh, aż mi ręka boli tej. Znowu będę ją miał. Nie no, żartuję, przećwiczonej raczej nie będę miał. Bo co to za ćwiczenia? No wielkie. Jakby ktoś spróbował w to zagrać. No wreszcie gram na jakimś utrudnieniu, ale bez strzałek, nie? Bo tak to się nie odważyli dodać jakiegoś fajnego utrudnienia, które można wziąć. Takie fajne połączenie tych utrudnień, nie? I wreszcie będę mógł pobić mój rekord. Ogólnie na tym trybie mój rekord, bo no, jakby to powiedzieć, mój rekord to jest chyba 300 tysięcy, tak więc ja już go nie pobiję, bo jestem noobem w tą grę. Ludzie normalnie tacy, którzy już to grali, to no, by to zrobili za pierwszym razem, nie? Czemu mam jeszcze tutaj daję plus? Super Faster Song. O nie! Odważę się, dobra. I zagrajmy to! Uuu! Co jest? Nie, za to powinni dać 20%. Jak to przejdę, to jestem mistrzem. Bez faila oczywiście. Bez stracenia HP całego. No Jezu, jak mi idzie! Nie, dobra. Już to przegrałem. Jezu, oh my gosh. Dobra. To co? Zagrajmy drugą pałką i ostatnią piosenkę. Niech to. Dobra. Krystalizat. Oczywiście ja sobie z tą piosenką nie radzę. Kurde! Nie. Czekajcie. Będę miał cringe, jak to przegram. Play. 1300 uderzeń. Po prostu mogliśmy wysiąść, nie? Tutaj.
Jak macie jakieś poradniki, jak się stać lepszy w tą grę, to ja was wysłucham. Bo oficjalnie uważam, że no, jakiś super nie jestem. No. Kurde. Nawet z takim łatwym trybem sobie nie radzę, nie? No ale spoko. Wszystko jest jeszcze do wyćwiczenia. Myślicie, że ci wszyscy youtuberzy, co w to grają, to mają tak od razu, że taka faza nagle, że są prosami? Nie, to muszą być lata praktyki, uwierzcie mi. Ja gram w tą grę parę miesięcy i cieszę się, że gram na ekspercie. Cieszcie się, że w ogóle nagrywam dla was filmy. Że mama mi pozwoliła rok wcześniej już nagrywać. Bo nagrywam od 10 lat. Sorry za takie informacje. 11 latach na YouTube, hehe. Okej. Teraz najgorsze. Jestem przygotowany.
Nie, kurde! Kurde, no tak, kurde. Najlepiej powiedz Kacper, kurde. Kacper, kurde, kurde. No dobra, co mam powiedzieć? To by było tyle. Dajcie znać, jak chcecie więcej Beat Sabera, okej? Bo no, mam moc, żeby nagrywać takie filmy. No dobra. To. Tak więc no, ja was żegnam. Do widzenia! Poczekajcie.